A gdyby tak zmierzyć się z wyzwaniami branży turystycznej i w czasie rzeczywistym trafić do klientów ze spersonalizowaną ofertą, zwiększając przy tym dochód i zmniejszając koszty dystrybucji, dzięki danym pozyskiwanym w czasie rzeczywistym przy użyciu Streaming CRM, jak to działa? Klient odwiedza stronę agencji lub biura turystycznego, by znaleźć odpowiednią ofertę, ale z jakiejś przyczyny rezygnuje z zakupu. Streaming CRM na bieżąco analizuje każde kliknięcie, odsłonę danej kategorii oraz w sposób mierzalny śledzi zachowanie klienta na stronie internetowej. Potrafi również porównać zebrane dane na temat potencjalnych klientów z danymi z systemu rezerwacyjnego firmy. To rozwiązanie tworzy unikatowy obraz każdego użytkownika. Określa, kim jest i na jakim etapie ścieżki zakupowej aktualnie się znajduje. Dzięki wykorzystaniu Streaming CRM oraz technologii RTB system potrafi zidentyfikować użytkownika w sieci, skutecznie licytować w aukcji o powierzchnię reklamową i w efekcie trafić do niego ze spersonalizowaną reklamą.